Obawiam się, że moja kreatywność co do urządzania wystroju wnętrz skończyła się na piątym mieszkaniu. Jak to ogarnąć, nie mam kompletnie pomysłu. Kompletnie. Wiem tylko, że w tym miejscu będzie duży pokój, taki salon do siedzenia. Tutaj będzie mój gabinet, gdzie wstawię swój komputer i wielkie urządzenie wielofunkcyjne, które trochę zajmuje, więc w końcu nie będę miała go w salonie. Tutaj będzie mój gabinet, co mnie bardzo cieszy. Mam tutaj, o, pianinko. I pianinko, uwaga, tam daradam, ma wszystkie zęby, wszystkie. Trzeba je tylko nastroić, co mnie bardzo cieszy i co jest bardzo istotne. Uwaga, patrzcie na to. Made in Poland, Legnica. Ok, chodźmy na górę. Tutaj jest na razie moje prowizoryczne studio fotograficzne, ale będzie łazienka. Tak, tutaj wchodzimy do sypialni. Wielkiej, przestronnej sypialni, która ma piękny widok na zieloność. Także ściany będą mogły być już w innym kolorze, na przykład białym. A tutaj będzie garderoba. Zaczęłam już ścierać, ściągać farbę, która odpada sama ze ściany. Jest trochę jeszcze roboty przede mną. No, więc tutaj będzie moja garderoba. Mam nadzieję, że w końcu się ze wszystkimi ciuchami zmieszczę.